Witajcie! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak wykonuje się bransoletkę z gumek, smoczą łuskę, tak zwaną e, Dragon Scale. Będzie się ona składać z siedmiu różnych kolorów: niebieski, zielony, żółty, różowy, czerwony, pomarańczowy oraz fioletowy. I każdy z tych kolorów będzie zawierał po szesnaście gumek. Do zrobienia bransoletki będzie nam potrzebna matryca, gumki, plastikowe klipsy. Ja mam akurat w kształt litery S oraz szydełko. Zanim zaczniemy, trzeba ustawić prawidłową matrycę. Matryca pomiędzy kolcami ma strzałki. Są one skierowane w prawą stronę, a więc kolce zaokrąglone są po mojej lewej stronie. Czyli w taki oto sposób. Biorę pierwszą gumkę, zakładam ją na trzeci kolec i zawijam w kształt ósemki. Następną, następną robię to samo, ale zakładam na kolec piąty i też wykonuję kształt ósemki. I to samo robię z gumką trzecią oraz czwartą. Następnie zakładam gumkę na kolec czwarty, czyli tu, gdzie jest luka pomiędzy gumkami, i wykonuję to samo, czyli kształt ósemki. I cztery. Czyli jak do tej pory użyłam osiem gumek koloru niebieskiego. Biorę teraz szydełko i zaczynam wywijać.
Czyli chwytam pierwszą gumkę spod spodu i wywijam ją za. Następnie gumkę spod spodu wywijam za. I tak robię z wszystkimi po kolei. Czyli łapię spod spodu gumkę i wywijam. Łapię spod spodu gumkę i wywijam. Spod spodu i wywijam. I ostatnią i wywijam. I tak jest pierwszy rząd skończony. Następnie będę robić nie ósemki, ale będę zakładać gumki w kształt zera. Czyli opuszczam sobie te, które już mam i zakładam gumkę na trzeci kolec. W taki oto sposób. I co drugie. I czwarta gumka. I teraz robię identyczną rzecz jak poprzednią, czyli wywijam gumkę, która znajduje się pod spodem. Czyli łapię, wywijam, łapię, wywijam i wywijam. Jak widzicie, w niektórych miejscach powinno powstać nam coś takiego. Natomiast pomiędzy tylko mamy dwie gumki. Czyli dwie gumki, cztery, to są tylko dwie, cztery, dwie i cztery. I ostatnie cztery, cztery gumki koloru niebieskiego Zakładam na kolec czwarty i robię kształt zera. I co drugie. I kształt zera. I wywijam te, które są pod spodem. I wywijam. Pierwszy rząd koloru niebieskiego jest już skończony, więc można przejść do następnego koloru. Następny kolor gumek, który miałam przygotowany, był to kolor zielony, ale przez to, że moja matryca jest koloru zielonego, więc użyję koloru czerwonego, żeby lepiej Wam pokazać, co powinniśmy wykonać w następnej czynności. A więc teraz z każdym kolorem będziemy robić dokładnie to samo, czyli nie będziemy robić ósemek, tylko zera. Więc zaczynamy od kolca trzeciego. I tak samo jak w poprzednim kolorze niebieskim robiliśmy zera, teraz powtarzamy to samo. Czyli zakładamy pierwszą gumkę kolor, następnego koloru na kolec trzeci i wykonujemy. I zakładamy w kształt zera. I zero. I będziemy znowu wywijać. Czyli schemat się powtarza. Zakładamy gumki na cztery gumki na kolec trzeci. Raz, dwa, trzy, cztery i wywijamy. Następne cztery gumki zakładamy na kolec czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery i wywijamy. Wywijamy wszystkie niebieskie, które są pod spodem.
Czyli raz, dwa, trzy i cztery. I wywijamy gumki, które są pod spodem. Czyli będą to gumki czerwone. I gumka z ostatniego kolca będzie niebieska. Opuszczamy i zakładamy kolejne gumki na kolec trzeci i wywijamy. I ostatnie cztery gumki tego koloru zakładam na kolec czwarty i wywijamy. I tak oto tym sposobem dwa kolory mamy już skończone i przechodzimy do następnego koloru. Robimy dokładnie to samo, co z kolorem czerwonym. Tak wygląda bransoletka zrobiona do tej pory. I zakładam ostatnie szesnaście gumek koloru fioletowego. Oczywiście w ten sam sposób jak poprzednio. I wywijam.
Opuszczam i nakładam następne cztery gumki i wywijam. Opuszczamy i wywijamy. I ostatnie cztery gumki i będziemy kończyć. I tak oto wygląda bransoletka z siedmiu kolorów.
Bransoletka prawie skończona. Wystarczy teraz zrobić zakończenie. A więc biorę ostatnią gumkę, ściągam ją i zakładam na kolec, który się znajduje przed nią. Teraz gumka z lewej strony, chwytam i zakładam na kolec, który się znajduje przed nią. Następnie gumka obok, chwytam i zakładam na kolec, który się znajduje przed nią. Następnie następnym kolcem robię to samo, czyli chwytam gumkę i zakładam na kolec, który się znajduje przed nią. I z ostatnią gumką robię podobnie, chwytam, ale zakładam na kolec, który się znajduje z lewej strony. Czyli mamy cztery kolce, na których mamy pozakładane gumki. Czyli tu mamy dwie, dwie, tu są trzy i na końcu dwie. Biorę plastikowe klipsy i te gumki zakładam na klipsy. Czyli pierwszy już jest założony. Biorę drugi i zakładam. Drugi już jest. Trzeci. Trzeci jest. O. I ostatni na samym końcu z dwoma gumkami. I mam założone wszystkie cztery klipsy.
Teraz szukam końców od strony, której zaczynam, czyli to będzie kolor niebieski. To będzie pierwszy, drugi, czyli zakładam pierwszy, czyli widzicie, to będzie mój koniec. Już mam założone. Teraz z drugiej strony szukam zakończenia i również zakładam. Dobrze. I zostały mi jeszcze do założenia dwa klipsy. Jeżeli będzie Wam wygodnie, możecie ściągnąć już te założone klipsy. Czyli będzie tu i tu. I zakładam. Mamy już założone wszystkie klipsy, więc teraz wystarczy ściągnąć bransoletkę z matrycy ostrożnie. I bransoletka jest już skończona. A tak bransoletka prezentuje się na ręce.